Cześć. No dzisiaj, dzisiaj przyszło mi do głowy pomysł, żeby poodkrywać coś niecoś. Ale nie, Brahea, Brahea armaty nie odkrywam. Jedynie odkręciłem ściankę po raz pierwszy od kiedy ją zakryłem. A była zakryta drugiego listopada. Od tamtej pory no nie miałem za bardzo możliwości, żeby, żeby zobaczyć ją od góry. Tam drzwiczki są niżej usytuowane i tylko przez drzwiczki mogłem coś niecoś zobaczyć. A nie chciało mi się odkręcać ścianek. Ale dzisiaj odkręciłem, żeby rzucić okiem. A na razie nie wiem, ile liści ona wypuściła tutaj w budzie, ale wydaje mi się, że ten jeden najjaśniejszy jest rozwinięty już w budzie. Policzę to innym razem, jak już będę ją odkrywał. Przejrzę stary filmik od niej i będę wiedział dokładnie. Ale odkryłem ją, żeby zobaczyć właśnie dzisiaj, między innymi, żeby sprawdzić też te pozostałe roślinki, które razem z nią zimują. Chwasty rosną, jest tutaj kordylina i, i juka ta gwatemalska. Dotknąć podłoża, bo tam przez drzwiczki nie za bardzo mam jak sięgnąć. E, prawda, niedawno je próbowałem to jakoś podlewać, ale, ale mają dobrze. Juka gwatemalska. Juka ma, ma suchutko. Podleję ją. Ale ogólnie widzicie, wszystko się, wszystko się trzyma. Agawy nie podlewałem. Tej, co ja mówię, agawy. Brahei armaty nie podlewałem. Ona w gruncie jest, czyli korzenie ma e, dosyć głęboko już pewnie zapuszczone. Da się, da się wyczuć wilgoć. A ziemia w gruncie, tak, a grunt tak, tak szybko nie wysycha, bo jednak od spodu też, yy, też wilgoć ciągnie. Ładnie wygląda, jestem zadowolony z tej Brahea armaty. No, na razie nie wyglądała jeszcze w tym sezonie jakoś super atrakcyjnie, ale, ale myślę, że z czasem się yy, roz, odbuduje jej ta korona i będzie ładna palma z niej.
Korci, korci, żeby odkrywać, ale, ale jeszcze muszę się powstrzymać. Nagram jeszcze dzisiaj filmik o kordylinie, bo no od, odkryłem jeszcze dzisiaj kordylinę, tą y, gruntową Red Star. To jeszcze nagram filmik o kordylinie. Tymczasem na razie.